Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze. Dzisiaj po trzech miesiącach przerwy wracam z grą planszową do tworzenia planów czytelniczych, czyli z Bookopoly. No i co Wam powiem? Powiem Wam, że z jednej strony tęskniłam za nagrywaniem tego, bo to jest jednak taki trochę dreszczyk emocji, że się, wiecie, gra w tą grę, losuje się te pola i coś tam się dobiera. Więc to jest dla mnie na pewno fajna rozrywka, natomiast bardzo się starałam przez ostatnie miesiące wypełnić ten T B R z poprzedniego właśnie Bookopolu, no i do końca mi się to też nie udało, ale już stwierdziłam, że nie będę czekała kolejne trzy miesiące, aż doczytam jakieś trzy książki, których mi się naprawdę nie chce czytać aktualnie, więc sobie to podarowałam, wszystko się zeruje w tym me- momencie, zaraz Wam pokażę, co przeczytałam, co nie przeczytałam dla porządku, a dzisiaj przejdziemy już do świeżego, nowego tutaj rozdania, nowego rzutu kostką i sprawdzimy, co tam się wylosuje. Po pierwsze miałam do przeczytania książkę nagrodzoną i to chyba się trafiło dwa razy z tego, co mam tutaj rozpisane. No i pierwszą nagrodzoną książką, którą udało mi się przeczytać faktycznie, to był komiks Maus o myszach, które są uosobieniem Żydów, o kotach, które są uosobieniem Niemców i o świniach, które są uosobieniem Polaków. To są wspomnienia wojenne ojca tego rysownika, który stworzył komiks i mówiłam o tym w którymś podsumowaniu miesiąca, tak szerzej, chyba w czerwcowym. Także zachęcam Was do śledzenia na bieżąco właśnie tych wrap-upów, podsumowań miesiąca, bo tam o tych książkach po prostu mówię więcej, a tutaj tak tylko sygnalizuję. Niby okej, trudno oceniać czyjąś historię, ale no miałam problem z tym, że właśnie Polacy byli świniami. Jakoś tak smutne to było dla mnie. No i też jako nagrodzoną książkę miałam przeczytać Lata Annie Ernaux i nawet zaczęłam, ale stwierdziłam, że to nie jest książka, za którą można się tak wziąć, o i szybko y, po prostu przeczytać. Raczej tu trzeba się trochę skupić, to też jest w specyficzny sposób y, napisane, kropek brakuje czasami, jakichś tam przecinków, innych rzeczy, więc no tu trzeba jakby wiedzieć, co się robi, kiedy się to czyta, więc nie przeczytałam tej książki i ją sobie na razie odpuszczam. No jak mi się kiedyś uda, no to super, a jak w najbliższym czasie nie, no to trudno. Kolejna książka to był reportaż, który przeczytałam w tamtym miesiącu <laughs> dopiero, czyli w sierpniu, a widzicie, losowałam to na czerwiec. Ale też w ostatnim podsumowaniu miesiąca mówię więcej. To jest reportaż o dzieciach, o rodzicach dzieci w spektrum autyzmu i też z zaburzeniami w stylu A D H D. Tu znowu autor oddaje głos tym osobom, głównie właśnie matkom, głównie opiekunom tych dzieci, ale też na koniec jest na przykład wywiad z jednym samym zainteresowanym chłopakiem, który jest zdiagnozowany jako osoba z zespołem Aspergera. Także no na pewno trochę tam człowiek się dowiedział, trochę uczy ta książka empatii, ale z drugiej strony no jednak jak myślę o tej książce już po czasie trochę, czegoś mi trochę zabrakło, mogłoby być więcej, może tych historii, może też trudno jest dotrzeć do tych osób, może no nie mamy jeszcze tyle zdiagnozowanych osób w Polsce i dzieci szczególnie, a rodzice nie chcą może do końca się wypowiadać, no bo to jest jednak trochę trudny temat, nie oszukujmy się, i trudna jest też sytuacja. No bo tak jak wspomniałam w tamtym filmie, jak ktoś jest no, chory fizycznie, niepełnosprawny, no to to widać, a kiedy tutaj takie zaburzenia wchodzą w grę, no to tego nie widzimy i często mówi się, że te dzieci są, tak jak w tytule, niegrzeczne. Więc może dlatego nie udało się dotrzeć do większej ilości osób i do większej ilości historii, aczkolwiek jest teraz najnowsza książka Hołuba o samym zespole Aspergera i o spektrum autyzmu, albo o samym spektrum autyzmu, więc może tam po prostu jest to pogłębione. Zobaczymy, na pewno się będę zapoznawać. No co, no warto coś tam drążyć w różnych tematach, na których nie bardzo się znamy, nawet jeśli no nie są to doskonałe reportaże. Kolejne pole to była książka popularno-naukowa, czyli Języczni Jagody Ratajczak. Tutaj wybrałam, nie podobała mi się ta książka, niewiele się z niej nauczyłam. Miało być o języku, o nauce języka, o osobach, wiecie, będących poliglotami, a dostałam jakąś taką papkę, kilka informacji, kilka ciekawostek, ale niewiele takich ciekawostek, żebym faktycznie, nie wiem, odkryła Amerykę w tej książce. No nie za bardzo, więc no niestety brzmi to jak urywki pracy naukowej i być może te urywki powinny w tej pracy naukowej zostać. Także ja za bardzo nie polubiłam się tutaj niestety z tą książką. Kolejna propozycja to była, to było coś powyżej pięciuset stron i tutaj One for My Enemy też przeczytałam we wrześniu dopiero. I ta książka była zła, była po prostu nudna. Ludzie chodzili, rozmawiali ze sobą. No, w jakiś sposób to było źle napisane po prostu. Niby dwa rody czarownic, tej magii w ogóle praktycznie nie było. Niby motywy rosyjskiego folkloru, a tutaj był no z nazwy przywołany Kościej Nieśmiertelny, plus były rosyjskie imiona i nazwiska i to tyle. Plus jest taka scena strzelaniny, która jest tak źle napisana, że tam człowiek już po prostu nie wie, kto kogo zastrzelił, kto kogo zabił, a ludzie, którzy zostają uśmierceni w tej książce, to ożywają później i znowu umierają i ożywają. I to jest takie mało sensowne, napięcie po prostu leży i <clears throat> może w jakiś sposób ten styl autorki no jest jakiś taki, nie wiem, poetycki, może taki trochę zwiewny, eteryczny, ale z drugiej strony no ta książka jest mało konkretna i jak na fantasy jest nudna po prostu. Czyta się ją łatwo, czyta się ją szybko, ale co z tego, skoro no tak naprawdę zostajecie z niczym, bo opowieść jest kiepska. Po prostu. Z T B R-u rocznego przeczytałam sobie Ogród Petry Dworzakowej, a raczej przesłuchałam i to było chyba w lipcu bodajże.
No i ta książka no jest na pewno trudna, motywy pedofilii się pojawiają i z jednej strony no jest to faktycznie no, trudna książka, ale też ciekawe takie, ciekawe na pewno rozważania takie natury moralnej, że człowiek sam się zastanawia, zostaje z różnymi zagadkami, z różnymi pytaniami, na które musi sobie sam odpowiedzieć trochę. No to nie jest jakaś taka książka, którą się lubi, uwielbia i poleca, ale na pewno jakąś tam wartość w sobie ma i zostawiła mnie na pewno z różnymi refleksjami. Także ogólnie nie odradzam. Czy polecam, trudno powiedzieć. Kolejna książka to było coś z mitologii i tutaj nie, nie przeczytałam tej książki, ale przeczytam, obiecuję, w tym miesiącu albo w przyszłym, bo to jest w moim T B R-ze rocznym, więc nie ucieknę od tej książki, bo tutaj zrobię Wam, ja wiem, że już chcecie zobaczyć tą planszę, ale może jesteście nowi, może nie wiecie, e, trochę osób przybyło tutaj na, na mój kanał, że w grudniu zeszłego roku dostałam od męża kalendarz adwentowy z książkami. E, no i tam były po prostu dwadzieścia cztery książki, Hubert miał dużą, dużą listę, z której tam wybierał te książki i z dwudziestu czterech e, powstał ten kalendarz. No i zrobiliśmy sobie zakład, że znowu w tym roku dostanę ten kalendarz adwentowy z nowymi książkami, ale muszę przeczytać wszystko to, co było w poprzednim kalendarzu adwentowym. No i już y, powiem tak, czasu jest coraz mniej, bo mm, jakby czas mi się kończy w połowie października już, no bo tam trzeba to skompletować wszystko, e, trzeba to zapakować, też mój mąż ma różne wyjazdy, pracę i tak dalej, więc trzeba za to się zabrać szybciej, więc siłą rzeczy muszę szybciej przeczytać te książki. Trochę jestem w lesie, chociaż nie tak bardzo. Natomiast Hubert mi odpuścił dwie książki i są to Szklane Trony, trzecia i czwarta część Szklanego Tronu właśnie, a to ze względu na to, że po prostu musiałabym przeczytać najpierw pierwszą i drugą, a mi się strasznie jakoś nie chce teraz czytać tej Sary J. Maas, więc nie będę się na siłę zmuszać, skoro nie muszę i te dwory, fu, Szklane Trony przechodzą po prostu na następny rok, więc zostają mi dwadzieścia dwie książki, zostało mi tam no kilka, chyba z osiem do przeczytania, między innymi właśnie ta Eneida, także trzymamy kciuki, postaram się to przeczytać, to trzysta stron i też duża czcionka, więc myślę, że nie będzie jakiegoś wielkiego problemu, ale tak sygnalizuję, że trochę jestem w tym momencie ograniczona w tych moich planach czytelniczych przez właśnie to moje wyzwanie i ten zakład, bo co, zależy mi na kalendarzu adwentowym. Więc, aha, jeszcze była jedna książka, czyli Korowód Małeckiego, który wybraliście wy, bo trafiłam na pole telefon do obserwatorów i tam do wyboru były cztery książki na Instagramie. Tam jest mi najłatwiej właśnie się odzywać i pytać o, o głosowanie i prosić o głosowanie. No i ten korowód przeczytałam w zeszłym miesiącu. Też on był w końcu w Puszystym Klubie Książki, więc, więc też Razem to poniekąd czytaliśmy. Na pewno niezwykła książka, trochę inna niż zwykle u Małeckiego, natomiast też mająca pewne cechy wspólne i znowu w jakiś sposób mi się podobała, bo ogólnie no, lubię styl Małeckiego, lubię jego historię. Natomiast mam już wrażenie, że no, wiele razy no, czytamy o tym samym i tutaj znowu trochę dostajemy to samo, w nowej trochę odsłonie, ale jednocześnie nie do końca. No i niestety mi się kojarzyło to z Atlasem Chmur, którego ja akurat nie lubię. Wiem, że sporo osób właśnie uwielbia Atlas Chmur, ale ja tej książki nie trawię. Tą trawię, ta była dobra, ale no może nie zachwyciła mnie tak w stu procentach. Mam pewne swoje w ogóle ale i takie pytania w ogóle. Nie jestem pewna, czy ja to wszystko zrozumiałam tak jak trzeba. I to jest mój problem z tą książką, ale to jest mój problem, a Wam się może podobać po prostu w stu procentach. Bo na pewno język jest ładny, pomysły też są ciekawe, aczkolwiek nie wszystko mi tam zagrało po prostu i też odsyłam do podsumowania miesiąca zeszłego. Słuchajcie, i tam jeszcze, nie wiem czy pamiętacie, z tego Bookopolu dawno, dawno temu wylosowałam Co jest kocie, książkę o wychowaniu kotów, ale tego też nie przeczytałam, jakoś się nie mogłam zabrać, więc też sobie to odpuszczam. No i ten Szklany Tron, ja to kiedyś przeczytam, ale no nie chcę mieć tego na głowie po prostu w tym momencie, więc też znowu zostawiam, być może na przyszły rok dopiero. Nie chce mi się. Ja wiem, że ta książka jest na pewno lekka, będzie się to czytało szybko, ale muszę mieć po prostu dobre, muszę być w dobrym miejscu ze swoją głową, żeby to czytać, a teraz mi się nie chce po prostu. E, także dobrze, zostawmy już te podsumowania różnego rodzaju. Wiem, że już chcecie zobaczyć właśnie planszę, e, także już Was tutaj nie wstrzymuję i przechodzimy do losowania i do rzutów kostką. Słuchajcie, kto tęsknił za tą planszą przez ostatnie trzy miesiące? Ja, ja tęskniłam, natomiast ym, zobaczymy, co się dzisiaj wylosuje i jak to będzie wyglądało, także trzymamy kciuki. Ostatnio skończyłam na polu z mitologią, więc jedziemy i zobaczymy, jakie przygody czekają nas dzisiaj w Bookopolu. pięć. Okładkowa sroka. No i pierwsza kategoria to okładkowa sroka i tutaj wybrałam, słuchajcie, książkę, którą już kiedyś czytałam, ale znowu była w kalendarzu adwentowym, więc zobowiązałam się do rereadu. Jest to Znachor Tadeusza Dołęgi-Mostowicza. Przesłucham sobie to najprawdopodobniej w audiobooku, żeby sobie ułatwić zadanie. Tym bardziej czuję się rozgrzeszona z tego, znaczy to nie jest nic złego, żeby słuchać sobie w audiobooku, ale czuję się rozgrzeszona, bo kiedyś to już czytałam jakby tam na papierze, czy tam na e-booku, więc znam tę historię i tylko ją sobie odświeżę, żeby sięgnąć na przykład w przyszłym roku po profesora Wilczura, bo do drugiej części tej historii nigdy nie dotarłam. To jest no, znana historia i za sprawą ekranizacji tej starszej, kultowej i tej nowej teraz Netflixowej. Myślę, że sporo osób kojarzy tą historię. Opowieść o profesorze właśnie Rafale Wilczurze, który W wyniku no, nieprzyjemnych okoliczności doznaje urazu mózgu i traci pamięć i trafia na wieś. On był w ogóle znanym jakimś zarąbistym chirurgiem w przedwojennej Warszawie. Trafia na wieś i no, nie pamiętam jak się nazywa, ale ma pamięć trochę mięśniową, trochę pamięć taką o medycynie i potrafi leczyć ludzi i staje się tym znachorem. I tak ta historia się toczy. Taka, nie wiem, czy nikogo teraz nie obrażę, ale odrobinkę ckliwa historia, ale z chęcią sobie ją odświeżę, bo jest to kultowa polska powieść, więc pierwszy, pierwsza tutaj lektura. I czas na kolejny rzut. jedenaście, bardzo blisko dubletu. Szansa. I cyk. Przeczytaj książkę podobną do tej, którą lubisz. Okej, coś wymyślimy. Drugie pole, na które trafiłam, to szansa i tam wylosowałam książkę podobną do tej, którą lubię, czyli właśnie tutaj już chyba pokazywałam nawet z bliska, więc wiecie, że coś tutaj faktycznie takiego jest napisane. Okej. No więc tak, przeczytam książkę podobną do tej, którą lubię, no i tak sobie to wykoncypowałam, że lubię inną książkę tej autorki, czyli Laury Gallego, czyli pierwszy tom Strażników Cytadeli, Księgę Axlin. Tak więc sięgnę po cykl Wiecznego Cesarza, czyli znowu jest to książka z kalendarza adwentowego. Jest to fantastyka o... Ja wam nie powiem, bo ten opis jest dla mnie zagadkowy. Coś o cesarzu, który odradza się co ileś tam lat w innym ciele i rządzi tym państwem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale się dowiem, bo przeczytam i to jest jakby nieodwracalne. Także uznajmy, że to będzie moja druga książka na wrzesień i może początek października. Cztery. Półka biblioteczna. Boję się. Agnes Grey, Anne Bronte. No i do tej pory było fajnie, bo po prostu książki, które i tak muszę czytać, ale trafiłam na pole z półką biblioteczną i tam trafiła mi się Agnes Grey, czyli książka, której nie mam do końca w planach, to znaczy no nie był to mój priorytet i w ogóle tutaj też przed nagrywaniem przeglądałam sobie, jakie książki są właśnie w tych kartach półka biblioteczna i są tam zupełnie randomowe tytuły, których zupełnie mi się nie chce teraz czytać, ale no podjęłam to wyzwanie, więc uznajmy, że właśnie tą Agnes Grey spróbuję. Spróbuję do tego podejść. Og- ogólnie nie obiecuję, że mi się to wszystko uda przeczytać, ale się będę starać, zobaczymy. To jest książka, którą chciałabym kiedyś w życiu przeczytać, ale w, w tych priorytetach faktycznie na ten rok ona nie jest zbyt wysoko, więc zobaczymy. W ogóle ona się jakoś nie chce otworzyć. Te piękne wydania ze świata książki, one Mają swoje zalety, bo są ładne, ale mają swoje wady, bo są nieporęczne. No ale dobra. Agnes Grey, Anne Bronte, nie do końca pamiętam, o czym to jest, o jakiejś guwernantce, z tego co kojarzę, ale przeczytam i się dowiem więcej. Mamy już trzy rzuty za sobą, jeszcze dwa, o ile nie pojawi się jakiś dublecik po drodze. Osiem. Hit TikToka. Nie podoba mi się to pole. To jest pole, które ja chyba powinnam jakoś zakleić, wymazać, bo nie za bardzo już jestem w temacie TikToka i hitów TikToka i no serio nie wiem, co tam teraz jest na topie. Za bardzo, no, stary boomer nie wie, ciocia nie wie. Więc znowu poszłam tym trybem i tą drogą, by jak najbardziej upchnąć tutaj w tym Bookopolu książki z kalendarza adwentowego. No i wzięłam tutaj T J Kluna i Pod szepczącymi drzwiami stwierdziłam, że Dom nad Błękitnym Morzem tego autora jest albo był kiedyś słynny na TikToku. Tak mi się wydaje, że w ogóle to jest taki TikTokowy autor. Więc stwierdziłam, czemu nie. Ta książka też trafiła do Puszystego Klubu Książki na ten miesiąc i znowu przypominam, jeśli macie ochotę dołączyć do czatu, to jest na Instagramie, możecie do mnie napisać, to Was dołączę, tam czasami rozmawiamy o tych książkach albo o innych książkach, w różnych kierunkach te rozmowy idą. Także to jest opowieść o jakimś chłopaku, facecie, który umarł i obserwuje swój pogrzeb. To jest właśnie o tym, że ktoś umiera i dostrzega, że w sumie to nikt go nie żałuje, że umarł, nikt nie płacze na jego pogrzebie i zaczyna się zastanawiać nad swoim życiem i po śmierci dostrzega różne swoje, um, no nie wiem, życiowe niedociągnięcia i swoje błędy i to życie jakoś tam podsumowuje i ocenia. Co wam powiem, ja mam bardzo ambiwalentny stosunek do tego autora generalnie, bo czytałam to Życie marionetek, które no nie przemówiło do mnie za bardzo. Dom nad Błękitnym Morzem nie był zły ogólnie, tak obiektywnie, ale też nie złapał mnie jakoś mocno za serce, więc nie spodziewam się szału po tej książce, ale znowu, to jest wyzwanie w tym momencie, więc przeczytam i zobaczymy, co z tego wyniknie. I dublet, oczywiście na koniec. Najpierw romans obyczaj. Kolejna książka to romans slash obyczaj i tutaj znowu jadę prywatą, ponieważ już niedługo będę recenzować tutaj na kanale dwie książki, ale ja to traktuję jako całość. Inspektor i Złodziejka, dawniej wydane w jednym tomie, po prostu Inspektor i Złodziejka, a teraz nowe wydawnictwo, po prostu książki Joanny Andrulewicz, Joanny Truchel i Justyny Andrulewicz zdecydowało się podzielić na dwa, no bo tamten był no, dość taki szeroki, pokaźny tom, więc tutaj mamy Irlandzką Zemstę i Carskiego Agenta i to są książki osadzone w dziewiętnastowiecznym Londynie początkowo, a później dziewiętnasty? tysiąc dziewięćsetny rok to jest, więc jeszcze dziewiętnasty, ale już za chwilę dwudziesty wiek. Także epoka wiktoriańska, początek edwardiański później w dalszych momentach tych książek. I to ma być trylogia, chociaż już tutaj właśnie mamy dwie części. To jest skomplikowane. Trochę jak u Sandersona, kiedy te pojedyncze tomy są dzielone na dwa i można się w tym trochę pogubić. No ale tutaj to jest obyczaj, romans, trochę taka powieść przygodowa chyba, z motywami historycznymi osadzona w realiach po prostu historycznych i jestem ciekawa tej książki. Oczywiście już zaczęłam i też dałam ją do Puszystego Klubu Książki, więc jeśli macie ochotę, to Was zachęcam. Też jest na Legimi dostępna w formie e-booka, oba te tomy. Ten miał wczoraj bodajże piątego września premierę. Także zobaczymy. Ogólnie zaczęłam, tak jak wspomniałam, czytać te książki i mają bardzo fajny klimat. Widać też, że autorki no, znają dobrze realia i że dużo jest takich no, nieoczywistych realiów. To nie są Bridgertonowie, że wszystko jest piękne, pozłacane i tylko wszyscy piją herbatkę i plotkują. Tylko jest tutaj ten kontrast, ta bieda, nie wiem, uzależnienia od y, narkotyków, problemy społeczne różnego rodzaju. Także no, ta książka zapowiada się ciekawie, jest intrygująca, a zobaczymy co dalej, bo tak jak mówię, jestem dopiero w trakcie czytania, ale dodaję tutaj do mojego T B R-u dla porządku. I sześć. Oby nie dublet kolejny. No ja pierdzielę, jak to jest możliwe tak często rzucać dublety? Półka biblioteczna po raz kolejny. Portret Doriana Greya. Kolejny klasyk do przeczytania. Ogólnie no to cieszę się, bo chciałabym przeczytać, wiadomo. I wstyd ogólnie, że jeszcze nie przeczytałam, ale ja naprawdę mam już duży tutaj plan i dużą listę książek do przeczytania. Kolejny raz trafiłam do półki bibliotecznej i znowu trafiło się coś spoza mojej strefy komfortu aktualnej, czyli kolejny klasyk, portret Doriana Greya. Ja tej książki nie czytałam, miałam do niej podejście z dziesięć, z piętnaście lat temu, pierwsze, i nigdy jakoś do końca się nie udało. To jest opowieść o młodzieńcu, który... Ja nawet do końca nie wiem, on wchodzi w pakt chyba z diabłem? Może teraz wymyślam nową historię o Dorianie Greyu, kto wie. I ma jakiś tam portret, na którym wszystkie jego tam złe cechy się odwzorowują i ten portret robi się coraz starszy, coraz brzydszy. Jednocześnie on jest wiecznie młody i wiecznie piękny, ale jest w środku zły i niegodziwy. Na pewno jeśli to czytaliście, to wiecie lepiej, o co tu chodzi, a ja jeszcze tkwię w niewiedzy. Um, zobaczymy, no dwa klasyki w przyszłym miesiącu, znaczy w, te, w tym miesiącu teraz, plus sto milionów innych książek. Nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, mówię Wam uczciwie, ale trzymajcie za mnie kciuki.
Siedem. Biografia wspomnienia. No i ostatnia już książka, oczywiście miało być pięć, wyszło siedem, ale co tam. Biografia wspomnienia. I tutaj też znowu coś, co z jednej strony nie miałam tego czytać teraz, ale z drugiej dobrze by było wreszcie, wreszcie się zapoznać z tą książką i się jej pozbyć. Słuchajcie, to jest biografia Violetty Villas, którą ja chyba kiedyś już miałam tutaj w planach czytelniczych, ale sobie to podarowałam. I bardzo głupio z mojej strony, bo to jest książka ogólnie pożyczona. Ada, jeśli to oglądasz, ja ci tą książkę kiedyś oddam. Już ponad rok ona tkwi na moich półkach i nie udało mi się tego przeczytać, a Ada mówi, że to się czyta w jeden dzień i że to mega szybko się czyta właśnie, że jest wciągające i tak dalej. I też mam w sumie fajny pomysł na film, w którym mogłabym też o tej książce opowiedzieć, ale to, no nie wiem, za jakieś sto lat. Ale fajnie by było właśnie przeczytać i, i postaram się, bardzo chciałabym. Ale widzicie, tutaj tych książek jest siedem i to jest dużo, biorąc pod uwagę, że siedem, a właściwie osiem. Biorąc pod uwagę, że jeszcze pewnie coś tam mam innego u siebie w, na swojej sekretnej liście książek do czytania, więc powodzenia. Dzisiaj jest piąty, szósty września już? No, nie wiem, yy, ale ja lubię tak. Lubię, lubię takie, wiecie, napięcie, stres, czytanie pod presją. Niby nie, ale jednak, jednak człowiek lubi wyzwania. Także tak to u mnie działa. Yy, I to tyle w zasadzie ode mnie. Słuchajcie, dajcie znać, co tam u Was czytelniczo, jeśli chcecie. Dajcie znać, czy, nie wiem, chcielibyście jakieś modyfikacje może w tym Bookopolu, może coś tutaj powinnam wprowadzić, zmienić, ulepszyć. Ja tak myślałam, żeby w przyszłym roku trochę właśnie wprowadzić jakieś zmiany w ten Bookopol. Na razie jeszcze o tym nie pomyślałam, bo przyszło to do mnie teraz, w tej chwili, że można by coś tutaj pokombinować, żeby, żeby było, żeby jakoś tak odświeżyć tą formułę. A na razie mam te książki do przeczytania i widzimy się za miesiąc i zobaczymy, ile tu się udało, bo nie oszukuję się, że uda się przeczytać wszystko. Tak. Także dzięki Wam za uwagę, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!